Dzisiaj piękna uroczystość, fajna, cieszymy się, dlatego że O S P Kamieniec Wrocławski dostało piękną łódź motorową, ponton motorowy i tym samym nasza gmina wzbogaciła się o fantastyczną jednostkę, która będzie mogła różne akcje ratunkowe robić na wodzie, a to jest ważne, dlatego że jesteśmy akurat gminą wodniacką. Teraz posłuchamy, co wójt ma do powiedzenia.
Na początku, panie prezesie, może panu prezesowi odczytam podziękowania. Składamy serdeczne podziękowania za pomoc i zaangażowanie w pozyskanie łodzi dla gminy Czernica. W imieniu własnym, mieszkańców gminy oraz strażaków, ochotników kierujemy wyrazy wdzięczności za pozyskanie nowego wyposażenia dla naszych strażaków, które w znaczący sposób rozszerzy zakres działań naszych jednostek i zwiększy bezpieczeństwo mieszkańców gminy. Prosimy przyjąć wyrazy uznania i wdzięczności oraz życzenia zdrowia i dalszej pomyślności w pracy zawodowej i w życiu osobistym. Podpisali się Artur Dalecki, prezes Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Czernicy, Leszek Kusiak, przewodniczący Rady Gminy Czernica i ja, Włodzimierz Chlebosz, wójt tej gminy. Panie pośle, proszę przyjąć nasze podziękowania.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie i również
Dziękuję, panie prezesie. Dziękuję. Dziękuję. Tak, to jest. A, dziękuję bardzo.
Jeszcze, jeszcze coś.
Jeszcze od, pan, od Rady. Dziękuję bardzo.
Podziękowania również te same. Składamy serdeczne podziękowania za pomoc i zaangażowanie w pozyskaniu łodzi dla gminy Czernica. W imieniu własnym, mieszkańców gminy oraz strażaków, ochotników kierujemy wyrazy wdzięczności za pozyskanie nowego wyposażenia dla naszych strażaków, które w znaczący sposób rozszerzy zakres działań naszych jednostek i zwiększy bezpieczeństwo mieszkańców. Prosimy przyjąć wyrazy uznania i wdzięczności oraz życzenia zdrowia i dalszej pomyślności w pracy zawodowej i w życiu osobistym. I to są podziękowania dla Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, więc panie prezesie, proszę przyjąć.
Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
W imieniu swoim, Bartka, dziękujemy.
Również panu bardzo, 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 bardzo dziękuję.
Dzięki. Dziękuję. Dobrego użytkowania. Dzięki bardzo.
Tak?
Super.
No i cóż, słuchajcie, szanowni radni, podziękowania dla was. Właśnie dla to, że jak jest, mówię, potrzeba, jest krótki, szybki telefon, jest prośba o to, żeby pan przewodniczący zorganizował sesję Rady Gminy. To była nadzwyczajna sytuacja, ale myślę, że dla nas wszystkich po prostu arcyważna i chyba jedna z ważniejszych w tym, w tym roku. Więc na ręce waszego przewodniczącego, panie przewodniczący, składamy również serdeczne podziękowania.
Nie spodziewałem się. Nie spodziewałem.
Tak jest, bardzo, bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję.
To.
Dobra.
Słuchajcie, a teraz stoję z tej strony, razem z wami, też już tutaj jest blisko. Słuchajcie, co by nie powiedzieć, panie prezesie, niech pan podejdzie. Ten symboliczny klucz, żeby odpalić silnik w łodzi i po prostu od, odpłynąć.
No nie wiem, czy się uda, panie wójcie.
Tak jest. Wręczamy. Niech to po prostu, mówię, zostanie na pamiątkę
Chciałbym to zobaczyć.
Nie ma rzeczy, nie ma rzeczy niemożliwych.
dzisiejszego dnia.
Gratuluję.
Ja jeszcze korzystając z okoliczności, yy, chciałem podziękować za yy, nową łódź i tak jak tutaj wójt powiedział, yy, prawie że spontan, bo znalazł dla mnie dziesięć minut i weszłem do gabinetu i zapytałem się, czy nas stać na łódź. Powiedział, że nie wiem, ale jutro będę wiedział. Na następny dzień yy, powiedział, działaj, bo coś z tego będzie. Udało się, łódź jest, yy, lada dzień już zacznie, yy, zostanie yy, w stu procentach rozliczona i będziemy korzystać z tego przy różnych okazjach, ćwiczeniach, przede wszystkim ćwiczeniach, bo nie liczę, żeby ta łódź musiała być wykorzystywana przy akcjach, bo wiadomo, każda akcja to jest czyjeś nieszczęście. Tego chcielibyśmy uniknąć, bardziej ćwiczeń, a gdy sytuacja się zdarzy, że mm, będziemy musieli nieść tą pomoc, na pewno, na pewno wykorzystamy i, i, i jeszcze raz śliczne dzięki dla Rady, że y, podniosła tą rączkę za pieniążkami do, do funduszu. Panie wójcie, jeszcze raz dziękuję ślicznie.
Dzięki. No i co? I teraz do łodzi, tak?
Ja, ja teraz y, zaproszę ojców i założycieli tego projektu.
I teraz
To zostanie matką.
nie, nie chcę zostać mamą, bo mama będzie wrzucana do wody.
Czyli druh, druha, od razu tak pochwalę się, że y, pan poseł Paweł Hryniak w tym tygodniu, w niedzielę minioną, ukończył kurs strażaka ratownika, kurs podstawowy. Także jest pełnowartościowym strażakiem, który może
Nie było?
Pełnoprawnym.
wyjeżdżać do akcji.
Czyli może być matką.
Ale papierów na wodę nie mam.
I może być to od razu mówię. Poproszę pana posła, pana prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, pana wójta i przedstawiciela Rady, czyli wszystkich państwa, o otwarcie szampana i poczęstowanie wszystkich tutaj obecnych.
Proszę mnie nie wrzucać. Jeszcze.
Nie będziemy go tłukli o kadłub, no bo szkoda.
Szkoda. Kadłuba szkoda.
Ale w ten sposób będzie można go tak lekko chlusnąć z kubeczka.
Ja, ja, panom, ja panom strażakom, nie wiem kto wybierał tą łódź, ale panom strażakom gra, gratuluję zakupu, bo bardzo fajna łódka.
Ola, ola wetę.
Korzystam z takiej, jak mówiłem już od czterech lat, bardzo dobrze się sprawuje. I życzę panom tyle odbić i dojść do nabrzeża i y, przede wszystkim bezpiecznych rejsów.
Dziękujemy bardzo.
No nie wiedziałem.
Operatorowi.
No to ratujcie tą łódkę, bo tam odpływa gdzieś do w dal.
To, to, może, to może przy toaście, jak już będziemy mieli szampana nalewanego, wtedy poproszę o...
Jasne.
Znaczy ja tylko się czuję oszukany, bo pan wójt powiedział, żeby broń wody nie ubierać się w garnitur.
My otwieramy?
A sam się ubrał.
Dla jasności szampan zero procent, żeby wszyscy wiedzieli, że tutaj nie ma żadnego alkoholu, bo po alkoholu nie wolno jest żadnych działań na wodzie prowadzić, a pewnie strażacy nasi będą chcieli tutaj jak najbardziej skorzystać z tej łodzi.
Zapraszam panów tutaj do szampana.
Zapraszamy.
Każdy swojego od szpeli.
Sławku, kilka słów o tej łodzi. Cieszycie się naturalnie, nie?
Tak, oczywiście. Łódź jest bardzo dobra. E, dwadzieścia pięć koni mechanicznych, cztery osób.
Silnik jaki mocny? No i piękna, nowoczesna łódka, fantastyczna. I mamy nadzieję, że w przyszłym roku piknik, ratowni-, piknik ratowniczy będzie z waszym udziałem już tutaj. Zapraszamy już dzisiaj. Szampan zero procent będzie strzelać.
Tak jest, zero.
Słuchajcie, zerowa, żeby nie było specjalnie, specjalnie przefilmowałem, żebyście wiedzieli, że tak to nie, nie żadne nalepki dla zmyłki.
Żeby można było pływać. Tadam, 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 tadam.
Dobra.
I uwaga.
To rozumiem, że, że tu gdzieś, tak?
O.
A można ochlapać, czy będziecie źli?
Możemy.
Nie.
Nie do środka.
Będzie się kleiło.
Trzy. Nie, nie. Czekamy chyba jeszcze.
A dla kogo?
I trzy, cztery.
Ale jeszcze pan prezes coś tutaj.
No to trzymam. Jak się będę za bardzo czerwienił, to mówcie. <laughs> To już puszczę.
O, moje leci.
Leci? O!
Poszło.
O!
Ale nie poleciał.
O, słuchajcie.
Tak, trochę tu.
Trzeba puścić. O.
Brawo!
Prawie jak na wyścigach.
Bezalkoholowy, więc na legalu.
Piękna jednostka pływająca, tego właśnie brakowało w naszym, dziękuję, w naszej yy, sytuacji gminnej, gdzie mamy trzy jednostki O S P, nie dysponowaliśmy żadną łodzią. Teraz O S P Kamieniec Wrocławski będzie taką jednostką dysponować. Bardzo się cieszymy, a moje serce jako wodniaka raduje się tym bardziej. Myślę, że tą łódź będziemy często widzieć na naszym zalewie w Czernicy, pewnie i na Bajkale, ale tu w Czernicy, że patrolowo będzie sobie tutaj pływać. Już zaprosiłem strażaków na piknik ratowniczy w przyszłym roku, więc myślę, że będą ćwiczyć już swoją jednostką.
Płyń po rzekach i oceanach.
No i bardzo, bardzo, bardzo miła uroczystość. Cieszymy się, że właśnie w gminie Został dostrzeżony ten problem i została taka piękna jednostka pływająca pozyskana.
Rok jaki był, to był dwieście pięćdziesiąt sześć wyjazdów.
O i tak to wygląda.
Na chwilę obecną mamy sto czterdzieści parę.
Dwa, trzy.
Tak.
A y, y, średni macie, nie?
Praktycznie co drugi dzień chodzi.
Czy ciężki?
Mamy średni, lekki i, i mamy jeszcze, tak, slopa operacyjnego.
Średni, lekki Lekki. i slopa operacyjnego. Gmina z nas by... A, no to
No i najważniejsze, mają bardzo dobrych strażaków. Najlepszych. Bo sprzęt to sprzęt.
Tak.
Za bezpieczną gminę.
Tak, za bezpieczną gminę.
Chyba najlepszy toast krótki na temat.
I szampanem zero procent został wzniesiony toast. I wszyscy się tu bardzo cieszą. No jest piękna jednostka pozyskana. Ochotnicza Straż Pożarna Kamieniec Wrocławski taką jednostkę pływającą posiada. To jest pierwsza jednostka na terenie naszej gminy i będzie teraz yy, slipowana.
Jak jeszcze ktoś ma chęć na repetkę, to tutaj.
Ale slipowanie to już będzie następny set, więc zapraszam do następnego seta.